Cześć, witajcie, z tej strony FaRmSoN. I dzisiaj widzicie, na razie jestem sam, Łukasz już pojechał, bo zaczął rozwozić obornik. Ja dzisiaj sobie siadam do kasa, będę orać pole. Yy, <clears throat> już sobie siadamy, odpalamy maszynę. Dawno mnie tu na odcinkach nie było, bo tam no, usługi kosiliśmy, dużo koszenia było. Powiem wam naprawdę, w tym roku w sezonie było bardzo dużo koszenia, wbrew pozorom. Yy, kombajn, jeszcze nie mamy tak dokładnie podliczone, ile w tym sezonie skoczy, skosił, ale jak będziemy mieć podliczone, to wam powiemy, no to uzbierała się sumka. Jak tak już mniej więcej wstępnie przeliczaliśmy, to już sporo kombajnu się naprawdę, spora część kombajnu jak na jeden sezon, taki pierwszy, co ludzie jeszcze nie wiedzieli wszyscy, że mamy taki kombajn, takie tam, to już spora część kombajnu się naprawdę zwróciła. Yy, tutaj jesteśmy pod tym względem naprawdę uszczęśliwieni, bo się baliśmy, że zainwestujemy w taką maszynę, a ona się nie zwróci, no bo jednak to jest duży pieniądz. Jedzie ten czy nie jedzie? A nie, jakby nie jechał. Wyruszymy przed nim. Po... Jedziemy naszym pługiem, z naszym pługiem. Yy, kuna, zobaczymy, jak w tym sezonie będzie się, no w tym, no w, na, na teraz na jesień jak będzie się sprawował. Łukasz rozwozi obornik, no troszkę wożenia będzie miał, bo, bo dalej jeździmy Strautmanem, starym naszym. Dołożyliśmy nadstawki, no ciekawi, jeste, ciekawi jesteśmy, czy oś nie pęknie, jak on tak będzie woził w tą i we w tą, bo to na czterdzieści na godzinę nieprzystosowane i na ten tonaż, co tam wiezie, no to to też jak pojedzie i się złami oś, to ja się nie będę jak, nijak dziwił, no bo to ma prawo. Ale póki, póki jedzie, to te mosty tak kijowo tutaj zrobili, że to szok. O, patrzcie, już tam nakręca, nawraca, także o, my sobie tu skręcamy. Nie wjeżdżamy do innej miejscowości. Poczekamy sobie na niego. Obrócimy sobie już pług. Pług jest ustawiony, bo już troszkę oraliśmy. Teraz zaczynają się takie prace pożniwowe. Czekamy jeszcze na yy, sianokosy. Czekamy, no zaczynamy za niedługo, czekamy bardziej na inną maszynę, na sianokosy. Halo Łukaszku, jak tam?
No, dobrze, dobrze, dobrze idzie.
Gęsto syp, gęsto.
Trochę, no, no gęsto daje, chłopie, tutaj trzeba ładować konkretnie. Trochę się boję, boję o ten rozrzutnik.
<laughs> Patrzcie ludzie, jaka tam jest łośka.
Bo, bo wiecie, bo wiesz, tak jadę, jadę, jadę i tak, no.
Ale przez ten most czasem zwolniłeś grubo, nie?
No właśnie nie, i tak, no coś tak, no tak, tak jakby coś gdzieś strzeliło, coś tak, ten, tak myślę.
Chłopie, jak cupnie, <laughs> to, to ino roz.
Właśnie tak cupło. Tam se wiedził, że tam potem jeszcze pojadę teraz tu prosto.
Wiem, wiem, jadę. Żeby, żeby ci się jego czasem nie ulało za dużo.
No nic, <laughs> nie uleje mi się.
No ja nie wiem. Nie mam pewności co do ciebie.
Ale tak, tak trochę przesa-, tak trochę przesadnie teraz załadowałem do niego, więc muszę trochę chyba mniej.
No kurka, wiesz co, bo nie przesadzaj, bo to niech nam jeszcze przynajmniej w tym sezonie posłuży.
Znaczy się wiesz, to ma iść, nie? No ale jak widziałem, jak to, jak patrzę na tą oś, to tak to ona się już trochę wygięła, takie, takie U zaczyna się robić i
No trze-, trzeba będzie ją... No spałam jaki spornik i, i dobre będzie.
też będzie, no.
No bo troszkę, troszkę, troszkę za, za wysokie te nadstawki zrobiliśmy. Jako zrobiliśmy, żeby się nie ładować czubatej, żeby się czasem nie chlupło gdzieś, nie?
No, no tak.
No, ale im wyższe nadstawki, tym wyżej można załadować, nie?
Nastawki są po to, żeby, ale
I tak.
<laughs> na, nastawki są po to, żeby ładować, no znaczy burty są po to, żeby ładować burty, więc my wykorzystujemy jak najwięcej.
Tak. My wykorzystujemy do pełna i czubaty i tak jeździ. Bo sobie powiedzieliśmy, e, no to dobra, to będzie fajniej, bo, bo nie będzie, bo czasem wiecie, no wypadnie na drogę, no to już ludzie problem, że ale brudzi drogę i wszystko.
Mm.
No to sobie pomyśleliśmy, zrobimy wyższe, <laughs> no to Łukaszowi zrobisz wyższe na, nakładki, no to nadstawki, to, to nie niżej naładuje, tylko wyżej i czubatą oczywiście.
Mm. No. Żeby ludzie widzieli, że się powodzi gnoj.
No <laughs> Czy gnoja dużo, no. Ciekawe jak tam Adi, czy będzie od nas w tym roku brał coś? Czy, czy, czy tam od Piotrka będzie brał?
No nie wiem, nie wiem. No może od kogoś będzie brał.
Ja nie wiem od kogo, ale od kogoś na pewno.
No od kogoś na pewno.
No.
Dobra. Jadę ładować. Boże, zanim, zanim, zanim to załaduję.
Jedź, tylko spokojnie, chłopie, spokojnie. <laughs> No troszkę, troszkę to tam trzeba. No rozrzutnik na razie nie wymieniamy, no bo... Wiecie, że tak powiem, koszt takiego nowego rozrzutnika jest bardzo wysoki. A na razie tym poszuflujemy troszkę, po, no nie szuflujemy, tylko pokursujemy troszkę więcej i, i będzie super. Też będzie nawiezione, bo nie jest mocno zużyte, a, Też polski to to nie jest, tylko Strautmann. Tam na pewno go weźmiemy dzisiaj wieczór, bo to tak od rana teraz zaczęliśmy z tym gnojem jeździć. Wieczór go weźmiemy i tą oś tam przyspawamy, nie wiem, jakiś spornik czy co, znajdzie się coś w garażu, żeby to dospawać, wyprostować i niech to będzie mocne. Nie wiem właśnie jak to tam dospawać jeszcze, ale, ale migomata weźmiemy i, i będzie grało. No, on tu już prawie skończył to pole nawozić, także sobie możemy na spokojnie. Mało zostało, co? Ciekawe, czy w ogóle jeszcze będzie tutaj dojeżdżał, bo no wchodzi tego, tego obornika tam do tego rozrzutnika jednego, także jak widzicie, pług pięknie kryje. Patrz, no, no nic nie ma. Nic słomy, nic nie wystaje, fajnie. Super kryje. Nie wiem, czy będziemy w tym roku yy, siać oziminy, czy jednak poplon coś zasiejemy jakieś, jakiś poplon. Rzodkiew oleistą, Łukasz coś mówił, bo w tamtym sezonie, no w tamtym, no na poprzedniej y, wiosce, no to sialiśmy poplon, ale szczerze nie mieliśmy okazji sprawdzić, bo się przeprowadziliśmy. I w tym roku ciekaw jestem, czy będziemy siać ten poplon, czy nie. Żeby pasowało wynająć, czy nawet kupić może, bardziej chyba, oj, mijawka zrobiona. Bardziej kupi, yy, wynająć, znaczy nie kupić, yy, talerzówkę z siewnikiem do poplonu. No bo, no bo nie mamy siewnika do poplonu, tutaj nikt nie ma, Piotrek ani Adrian też nie mają, więc, więc postaramy się wynająć albo na testy coś wziąć. Aczkolwiek yy, od Agromacza braliśmy, nie kupiliśmy, więc już raczej <laughs> drugi raz nie dadzą na testy, jak coś to wynająć właśnie. Nie będziemy tam tak żydzić od nich. Yy, no co by tu jeszcze? Wapno. No wapno w tym roku na parę pól tam mamy zamiar dać. Zobaczymy jeszcze na które. Na to na pewno nie idzie wapno. Nie trzeba. Yy, parę tam wzięliśmy, no tak z widzenia, z widzenia na oko, no to według nas potrzeba tego wapna. Zobaczymy jeszcze, pomierzymy ile to tego wapna i gdzie dokładnie, no bo to... I chyba nie wiem, czy będziemy z jakimś tym rozsiewaczem do wapna samojezdnym, czy, czy weźmiemy po prostu do Antka, będziemy nakładać, aczkolwiek możemy się troszkę zarypać przy tym. No odnośnie Antka i w ogóle i krukowiaka opryskiwacza, no to też pasowałoby nad czymś myśleć. Areał się co roku powiększa, a, A to jest dalej to samo, no i dużo teraz zabawy, la-, latania z takimi małymi. Antek ma nadstawki niby porobione, ale to mało co już daje takie nadstawki. To i też yy, wysiew nie jest precyzyjny nijak. To samo jest z krukowiakiem. Tutaj Klas ma yy, wszystkie G P S-y, wszystko można było właśnie się pobawić w technologię nawożenia, taką porządną naprawdę, żeby to się zaczęło zwra-, zwracać, tak jak to mówił yy, pan Marek. Bo jak nie będzie się zwracać, no to lipa. To na razie w błoto wydane pieniądze, no ale, ale to musimy zakupić jakiś porządny rozsiewacz nawozu, żeby to w ogóle ruszyło z G P S-em i można było tak się bawić bardziej na poważnie. No, yy, co do hali, no to już jest zboże zebrane. Ostatnio mnie nie było na odcinku, także nie wiem, czy wam Łukasz pokazywał. Sporo zboża wyszło, sporo naprawdę. Yy, nie spodziewaliśmy się aż tak wysokich planów. I u nas było dużo, i u Adriana, i u Piotrka, bo to Piotrek silos przepełniony miał, przepełnione silosy, znaczy, i tam na skup od razu odwoził, no trochę na tym stracił, no bo to cena była marne grosze, bym powiedział, za to. No ale, ale co zrobić, jak nie ma gdzie dać tego zboża, no to, to dawał na skupy. Nam udało się wszystko upchnąć cudem do hali. Jeszcze kombajn wszedł, także jest ok. Hala jest naprawdę duża, pojemna. E, ale header od kombajnu już niestety nie wszedł. No bo nie było tam na niego miejsca. E, sądzę, że w zim-, w zimę no to wywieziemy całe zboże i hala będzie puściutka, więc y, jakieś maszyny czy coś, czy naprawianie maszyn. Tylko problem będzie z ogrzewaniem. Nie wiem, jaki piec by pasowało tam kupić czy co. Czy do któregoś z garażów piec kupić, no bo wiecie, no w zimie to się zawsze tam master-, majsterkuje przy tych maszynach. Bo tu temu trzeba, tu to, tu tamto.
Halo, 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 ja... O kurde.
Jedziesz?
Ach, zmieściłem się.
To chodź. No chodź, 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 bo tu, ale tu już niewiele ci zostało, nie?
No.
No to chodź. Kurka, to troszkę wolniej jeździ. Ja cię kręcę!
Naładowany znowu co?
Chłopie!
<laughs> Ogień. Nie ma to tamto.
Wejrzę.
Opie, to ma robić, to ma robić, a nie stać.
Wejrzę wolniej jedź. No to, to, to w takim, w takim tempie.
Oś już jest, ta, oś już jest w takim stanie, że <laughs>
Mówię, no dzisiaj bierzemy na ten, na warsztat i spawamy tą oś, nie?
nie wiem, żeby trzeba jaką ośnię odkręcić.
Kurde, ale to by na złom pasowałoby podjechać i zobaczyć, czy nie mieliby od takich tych.
No, no może jaka od stara, albo od
No, to taką oś to by miało, no, to by wytrzymało.
No ale wiesz, żeby na razie tam jaką belkę dospawać czy coś, żeby to trzymało, żeby to się nie wyginała ta oś, nie?
No może tak, no.
Cała. No nie wiem, no zobaczymy.
A powiem ci, załadować ten rozrzutnik tak full, to trochę...
Trochę schodzi, nie? A jeszcze to też, że musisz się rozpiąć, spiąć.
Hmm.
To też trochę...
Zapiąłbym za Zetor, zapiąłbym go za Zetorka, nie? No ale... No.
Ale pod tę górkę to by ciężko miał, po pierwsze, po drugie, zanim byś tu dojechał.
Po pierwsze, góra, jakbym go zapiął do zaczepu, tak boję się, no, no, mogłoby to nie wytrzymać, no.
No, no to to... No, także do Zetorka by chyba nie zapiął jednak. Jako w, z, moi, z niskimi nadstawkami, no to tak, no to... Jasne.
A to by latało za Zetorem tu i tam, byłby ogień, hopie, by to szło.
W końcu byśmy Zetora bardziej przepali, chociaż teraz Zetor i tak jest, to mocno daje, zostaje w palnik.
A to... <laughs> Ja, ja się dziwię, że on jeszcze przy tym <laughs> patrzył, powiedział no długa, bo to
Bo, te, bo ten Paszołz ma troszkę dużo więcej zapotrzebowania koni niż...
dużo, trochę dużo więcej.
Trochę dużo więcej. No New Holland by sobie tak dawał radę, aczkolwiek tak, no nie aż tak, nie miałby lekko nawet sam New Holland.
Tam się New Holland ma.
Tak lekko wiesz, że...
Daleko. No tak, znaczy tam jest ta skrzynia, yy, że niby ułatwia, niby nie potrzeba, jest takie duże zapotrzebowanie mocy, ale i tak dla Z to jest duże zapotrzebowanie.
No chłopie, to to... Dwuwirnikowe? <laughs> Co ty?
Hmm.
To, to, to ja się dziwię, że to poszło z...
No, to my, no my, bo on, on stoi, nie? On w większości stoi, lejemy tylko paliwo w opór w niego i tak.
No, no, no nie ma czym na razie ludzie, no. Nie będziemy się przepinać cały czas pomiędzy New Hollandem a Zetorem, żeby paszę wymieszać, nie? Także on już...
Też myślałem, że chyba, żeby pasę, paszę mieszać do klasy zapiąć, paszę wymieszać, zapiąć do Zetora, żeby troszkę ten też nie byłby głupi pomysł.
No, można by było, no ale kurka też.
Ale nie teraz, no teraz zaś za dużo roboty, co innego w zimie. No w zimie w sumie można byłoby klasę zapiąć.
A, no można by było, no. Chociaż czy, czy nie będzie się niszczył do takiej obory go dawać, nie? Szkoda tak trochę.
Tak, no, no nowa obora to było lepiej.
No. A tutaj, no wiesz, co to ci... Jak robi teraz takim, tak w polu jak ten, to on się tak nie niszczy aż tak, nie, nie śmierdzi ani nic, a...
Mm.
A kurde, jak go tylko dasz do obory, to...
Teraz, no te, teraz to w Zetorze tak, nie, w Zetorze, nie w Zetorze, tylko w New Hollandzie będzie walić.
No, a... a...
Tro, tro, trochę się mi uwaliło przed domem, nie? Jak jechałem, tak strząsło, tak z tyłu spadło, taka kubka, no.
Będziesz z łopatą potem chodził.
Nie, nie dużo, nie, nie, żeby ten, ale będę musiał turem ją wziąć łopatą, to...
Ale jakiś wygodny się zrobił taki, że... Kiedyś syćko widłami, a teraz?
Się to byłoby, to, to, to... Ale to tak prawie spadło tak na łyżkę, wiesz. <laughs> Ja wiesz, wjeżdżę do domu, się nie zdziw, że coś leży przed domem. Ja to nie pijany człowiek, to nie kamień. Po prostu się spieszyłem, no i tam na tym tak progu tak hop.
No dychaj.
Ja zobaczyłem, że coś za mną zostało. Bałem się, że to oś, nie? Ale myślę, no dalej coś.
<laughs> Nie no, ja tutaj te...
Tu jak przejeżdżałem most, tutaj myślę, hmm, albo, albo będę jechał, no, albo będę jechał z osią, albo będę ciągnął za sobą tam.
Ja, ja ten, ja... Ja teraz nie ten, yy... nawet nie otwieram drzwi i okien. Ja jakby...
Mm, patrzcie, jaki miastowy się znalazł.
No, no dycza. Nie no, no bo w Zetorze zaraz kiszonką ino śmierdzi.
<laughs>
Capi jak trza. Wejdzie się do Zetora to...
Za sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dobrze, bo sześćdziesiąt nic nie czuć.
sześćdziesiątka wodą pachnie. Golońską. Także sześćdziesiątka fajnie, elegancko.
Jadę na kolejne pole.
Jedzie śmiało.
Może dojadę z osią, nie wiem.
No widzicie, no tak się śmigamy tutaj. Troszkę niebezpiecznie, no jakby policja złapała, no to by się mogli przyczepiać tam do przeładowania, bo mogłoby takie nastąpić. Ale... Ale jak to mówię, no trudno, no. Ojej, aż mi się spać, co? A teraz, teraz aż takiego zapieprzu nie ma, że tak powiem, jak był żniwa. No, żniwa naprawdę było ekstremalnie, bo nie dość, że swoje, to jeszcze tam na usługi te właśnie jeździć, no to schodziło, no tu się przyjeżdżało, jak już się nie dało kosić, no to się jeszcze trochę prasowało, nie? No to się prasowało, później się zwoziło. Chwilę się spało, później znowu jedziemy kosić z rana, albo do nas, albo do klienta. U nas no to tyle łatwiej, że jakoś tam se przerwę można zrobić na chwilę, nie? A zjeść sobie coś, a u klienta zrobisz przerwę, no to liczy za godziny, no to już od razu problem, nie? Także awarii w tym roku nie było. Odpukać na razie w New Hollandzie. Także nie był w ogóle wzywany serwis. Wszystko przebiegło tak jak miało przebiec, no ale codziennie był kombajn przesmarowany, tak jak powinien, tak jak to powinno być. Kalamitki wszystkie nasmarowane, te co pracują. Yy, przed, yy, tam przed yy, żniwami troszkę filtrem niektórym wymieniliśmy, no nie wszystkie, no bo nie było potrzeby, jak w miarę świeży kombajn, nowy. Oleju też na razie nie wymienialiśmy. Także potem to wszystko może w następnym sezonie, albo bo to też liczba godzin, albo chyba sezonu, nie wiem, tam dokładnie musimy poczytać w instrukcji, jak to, jak to wygląda sytuacja, czy liczba hektarów, ale sądzę, że pewnie godzin, roboczo godzin. Także według tego będziemy potem smarować oleje, wymieniać filtry. No będziemy cały czas serwisować, to samo jest Klasik, on tutaj wszystko, najmniejsza taka jakaś gdzieś tam usterka, że coś się nie podoba, od razu jest zlikwidowane, żeby to nie pociągło za sobą dalszych ko- kosztów.
No, yy, smarowane jak najbardziej, wszystkie kalamitki są smarowane regularnie, bo jakby to się wszystko zostało, to pracuje jednak w kurzu, potem w wodzie znowu jak leje. I takie materiały niektóre dostałem w kość, jak są niesmarowane. Także wszystko staramy się przesmarować. Zawsze przed wyjazdem jest sprawdzany stan maszyny, także u nas jest to w miarę tak <laughs> z rozsądkiem robione wszystko, że nie jechać i ma jechać. No chociaż Łukasz teraz z rozrzutnikiem tak jeździ, ale to nasze maszynę, no to sprawdzamy, nie? Dobra, ja sobie tutaj dojadę, bo to taki kliniec się zrobił. Wysiądę sobie, popatrzę jak to się, jak to się wszystko dzieje. Yy... No, fajnie. Się ładnie kryje. A śmierdzi, ale ale trudno, no co, co się zrobi, niekiedy, niekiedy musi. No, Claas był obrany jak trzeba, no ale ale po żniwach go umyliśmy i co z tego, jak jest tak samo ubrudzony, no, no po tych orkach, pracach pożniwnych, także wtedy go można wyczyścić i, i może to zostanie na chwilę dłużej ta czystość. Yy, Pług, no widzicie, super się sprawuje. Na razie też nie narzekamy. Także zobaczymy, co będzie dalej. Yy, no to co, ja wam dziękuję za ten odcinek. No chyba nie, nie wyszedł aż taki długi, ale taka orka, no to wiecie. Tutaj nie ma, nie ma nic ciekawego aż tak. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.